Jezus wiedziony był przez Ducha na pustyni przez 40 dni. Rozpoczynamy Wielki Post i tradycyjnie Ewangelia w pierwszą niedzielę mówi o kuszeniu Pana Jezusa. Pamiętamy dobrze to wydarzenie. Znad Jordanu Jezus idzie na pustynię, pości 40 dni i jest kuszony przez diabła. Kusiciel zostaje pokonany i odchodzi, na pewien czas znikając ze sceny. Jest coś interesującego w pierwszym zdaniu dzisiejszego fragmentu Markowej Ewangelii. Większość tłumaczeń sugeruje nam, że po chrzcie, pełen Ducha Świętego, Jezus przyszedł znad Jordanu wiedziony przez Ducha Świętego i przez 40 dni był kuszony przez diabła. Ponieważ język grecki nie ma znaków interpunkcyjnych, możemy też tak zrozumieć to zdanie. Pan Jezus wrócił znad Jordanu, wiedziony przez Ducha Świętego na pustyni przez 40 dni i był kuszony przez diabła. Taką wersję mamy w lekcjonarzu mszalnym. Jaka jest różnica? Otóż pierwsze tłumaczenie sugeruje, że diabeł kusił Jezusa przez 40 dni. Drugie natomiast mówi, że Duch Święty prowadził Pana Jezusa na pustyni przez 40 dni. Jedno nie wyklucza drugiego, ale dla mnie ważne jest to, że Duch Święty towarzyszy, choć niewidoczny i nieodczuwalny, w czasie pokusy. Przez cały czas niełatwego pobytu na pustyni Duch Święty jest przy Jezusie. Jest to z pewnością niesłychanie ważna informacja dla nas. W czasie naszych prób, kiedy jesteśmy kuszeni, możemy zawsze odwołać się do Ducha Świętego, wzywać Jego mocy. Ogień Ducha Świętego. Pamiętamy, że pod taką postacią zobaczyli przyjście Ducha uczniowie zebrani w wieczerniku, a więc ogień Ducha Świętego wypala wszystko to, co pochodzi od diabła. Ale nie znaczy to, że wystarczy wezwać pomocy, a Duch Święty wszystko za nas załatwi. Pan Jezus musiał podjąć walkę z kusicielem. Odczuwał głód, był zmęczony długim postem. To wszystko kosztuje. To wszystko jest niezwykle trudne. Obecność Ducha Świętego nie gwarantuje, że wszystko zrobi się samo, a my odbierzemy zbawienie jak paczkę z paczkomatu. Obecność Ducha Świętego gwarantuje zwycięstwo tym, którzy podejmują walkę, którzy nie tyle potrafią zwyciężać, ale tym, którzy się nie poddają.
Kilka miesięcy temu mieliśmy w klasztorze wieczór patriotyczny i śpiewaliśmy pieśni związane z walką o niepodległość naszej ojczyzny. A wśród niej Legiony, gdzie pojawiają się słowa: Pamięta wszak Warszawa chwilę, gdy szarych garść legunów szła. Rzucili nam germanofile. Z oka spłynęła gorzka łza. To ilustracja bardzo trudnych początków polskiej armii, która w liczbie 144 żołnierzy wyruszyła z Krakowa w 1914 roku pod wodzą Józefa Piłsudskiego. W Kielcach nie zostali oni zbyt ciepło przyjęci. Wydawało się wtedy, że ten pierwszy zbrojny oddział polskich sił po 1864 roku zgaśnie jak płomyk świecy na wietrze. Obojętność ludności zaboru rosyjskiego była zaskoczeniem i stawiała pod znakiem zapytania dalszą możliwość tworzenia armii. Bo skoro nie będzie nowych ochotników, no to jak tworzyć silne wojsko? Kto w takim momencie by się nie zniechęcił? Kto miałby siłę, by się nie wycofać, nie zrezygnować? A jednak za 6 lat polska armia, liczona już w dziesiątkach tysięcy, zatrzyma bolszewicką nawałę pod Warszawą. Garść żołnierzy zmieni się w wojsko, które dokona cudu nad Wisłą. Nie wolno nam się poddawać, nie możemy się zniechęcać. Duch Święty prowadzi cię tak samo, jak był przy Panu Jezusie. I choć jest niewidoczny, zdawałoby się, że nieobecny, to jednak tak samo jak tam, na pustyni, prowadzić cię będzie do zwycięstwa. Święty Paweł ujmuje to zwięźle w niesamowicie mocnych słowach w drugim czytaniu. Żaden, kto wierzy w Niego, nie będzie zawstydzony. Niech ten Wielki Post będzie zatem dla ciebie i dla mnie czasem ćwiczenia się w wytrwałości.